Stoję pod słońce, więc pozwolicie, że zasłonię lekko sobie oczy, ale chciałam wam pokazać tutaj, proszę bardzo, jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody kaszubskiej. Kaszuby to jest, jak wszyscy wiedzą, cudowny, najpiękniejszy w Polsce region. Oczywiście górale się mogą w tej chwili obrazić, ale kochani, nie obrażajcie się, wy też macie pięknie. Ale wybaczcie, nie tak ślicznie jak tutaj. Mamy jeziora, morze, wzgórza, lasy. Lasy są przepiękne i tymi lasami właśnie będzie wiodła trasa szesnastego wojewódzkiego przełajowego biegu trasami kaszubskimi. Moi drodzy, moi drodzy, no po prostu trzeba tu być, trzeba tu być koniecznie. I ci, którzy biegają, i ci, którzy chodzą z kijami, i ci, którzy lubią i to, i to. No niestety nie da się robić dwóch rzeczy jednocześnie, więc weźcie żonę, przyjaciółkę, męża, kolegę, dzieci, babcię, ciocie, wszystkich. Zapakujcie całą rodzinę i przyjeżdżajcie do linii, ponieważ to właśnie miejsce, a tutaj właśnie pan przebiegł sobie, on pewnie trenuje do tego, tego biegu już we wrześniu, ponieważ spotykamy się we wrześniu, siedemnastego września tego roku, w cudownych okolicznościach przyrody, jesiennej przyrody, bo w tej chwili jest lato, wszystko jest jeszcze zielone, ale zapewniam was, że kaszubskie lasy jesienią to jest po prostu bajka. I jeżeli nawet ktoś nie chce biegać, nie lubi biegać, nie chce chodzić z kijami, zawsze może stanąć gdzieś w jakimś przytulnym kątku, ponapawać się urodą krajobrazu i dopingować swoich przyjaciół. Ale tak najlepiej to wziąć udział. I dzieci, kochani, jeżeli nie znacie linii, to namówcie rodziców i przyjeżdżajcie tutaj. Przyjeżdżajcie z wszystkimi, możecie nawet pieska wziąć. Piesek znajdzie tutaj dla siebie również wspaniałe miejsce. Linia blisko Wejherowa, blisko Lęborka, kaszubskie klimaty, ludzie mówią po kaszubsku, jeżeli zapytacie ładnie, to pewnie wam coś powiedzą po kaszubsku, jeżeli nie znacie kaszubskiego. I spotykamy się siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w dzień szczególny dla historii Polski. Takim biegiem możemy również uczcić tą wspaniałą datę.
Jesteśmy na stadionie w linii. Stadion jest przygotowany, no wygląda pięknie, ale musimy się przygotować na każdą pogodę.
Jesteśmy przygotowani organizacyjnie na każdą ewentualność. Mamy zabezpieczone jedzenie, mamy zabezpieczone nagrody, mamy finiszery dla każdego uczestnika, czyli każde dziecko, które wystartuje, otrzyma medal. Każde dziecko, które wystartuje, otrzyma również malutką paczuszkę z giftami tu od gminy i od organizatorów. Więc w zasadzie impreza pod względem organizacyjnym jest przygotowana w stu procentach.
Czyli dzisiaj przygotowujemy się. Mamy scenę, można się schronić na scenie, ale myślę, że namiot też przygotujemy jakiś. Zastanawiam się, jak dobiegniemy do jeziora, czy tam też coś postawimy, żeby zrobić taki punkt kontrolny, bo przecież jednak przy tym jeziorze kawał drogi, ale piękne miejsce i żeby nam się nasi uczestnicy nie pogubili.
Myślę, że nie tylko punkt kontrolny, ale również tam damy punkt nawadniania, tak? Bo to już będzie po dużym wysiłku, pięć kilometrów.
Mhm.
Ci, którzy będą chcieli się napić wody, tam znajdą pocieszenie w kubkach.
Fajnie, to wiedzą, że mają dobiegnąć do tego miejsca.
Tak jest, tak jest.
<laughs>
Natomiast też tutaj widzę, nie tylko my będziemy uczestnikami, ale masz gości z Ukrainy, tak? Oni mieszkają tutaj na stadionie, oni również będziemy ich zapraszali do siebie.
Jest już kolejna ekipa i wcześniejsze były mamy z dziećmi, było pięć mam z dziećmi i dzieci tak chętnie uczestniczyły na tym stadionie, w meczach, w treningach, w tutaj w uroczystościach, bo tu strażacy też mieli swoje treningi, obchodziliśmy święto strażaków, także naprawdę świetnie nam się wpisali w to miejsce i oni uważali, że to jest najlepsza lokalizacja, jeżeli chodzi o lokum dla Ukraińców. Ukraińcom pomagamy i będziemy pomagać, nigdy więcej wojny, ani w Polsce, ani na Ukrainie.
To są te smutne rzeczy, a te najważniejsze, tak żebyśmy potrafili pokazać, jak się trzeba bawić, jak po prostu żyć kulturalnie, jak dbać o swoje zdrowie. To tu
O zdrowie, otoczenie, biegamy po zdrowie, podziwiamy nasze krajobrazy Kaszubskiego Parku Krajobrazowego. Także myślę, że samo zdrowie, cenne nagrody, co jeszcze możemy zaproponować? Zapraszamy do linii.
linia jest dla mnie kultowa, bo tutaj byłem na pierwszym obozie harcerskim, tu u Was w linii.
A ja tu chodzę na kijki Nordic Walking.
Zapraszamy Państwa wszystkich do linii.
Do zobaczenia!
siedemnastego września.